Siema, Santiago, witam oczywiście na G cztery, kod promocyjny najlepszy na stronie to jest Santi siedem, z moim kodem masz oczywiście plus pięć procent do każdego depozytu i skrzynkę Milspec na start dla nowych użytkowników. Jeśli wcześniej cię nie było na stronie, to właśnie takiego Milspeka możesz sobie otworzyć za friko. Przypominam Ci natomiast, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, tak samo jak ten film. Miej to na uwadze. Dzisiaj będą trzy bitwy po tysiąc złotych. Mam w balansie e, trzy kafle, no i właśnie na taki pomysł wpadłem, żeby sobie zrobić bitewki na stronie, czyli jedną z moich ulubionych rzeczy właśnie na G cztery Skins. Zróbmy sobie jakieś fajne skrzyneczki. Postawiłem na takie skrzynki, jest to Be Active pięćdziesiąt sześć, Dicey, Dicey Front, Freestyle Frost i dołączył do nas Pyka dziewięć siedem, także pozdrawiamy serdecznie. Może będzie do nas dołączał co bitwę. Pierwszy skin dla nas. E, co ważne, ten Freestyle Frost to jest skrzynia limitowana, jeśli jeszcze jej nie widziałeś, to warto sobie zajrzeć, bo ona za ponad tydzień gdzieś będzie się kończyć, już nie będzie dostępna, więc e, zobaczymy, co wypadnie, może skusisz się, żeby ją otworzyć, no zobaczymy. E, póki co wygrywamy i mamy da-, bardzo dużą przewagę i od wszystko zależy od tej ostatniej skrzynki. Uwaga, uwaga, też nasza także bitwa wygrana, zarąbiście elegancko high, mamy profitu cztery stówki. Na tej bitwie stwórzmy kolejną za kafla. Kolejna bitwa wygląda w ten sposób, mamy Windmilla, Angela, Hydrotusa, Maze'a i tutaj przyspamiłem skrzynkami Santiago cztery sztuki. Ostatnio dała skrzynia Santiago Onidaji za siedem stów Battle Skirt, więc może tym razem też się, e, tutaj spisze ta skrzyneczka. Teraz Pyka nie dołączył, chyba jest w jakiejś bitwie. E, tak czy inaczej lecimy z botem Arnoldem. Pierwsza skrzynka dla nas, Windmill, bardzo ładny już praktycznie. Zwrócił nam się koszt, mm, stworzenia tej bitwy. Pamiętaj oczywiście, że bitwy to też ryzyko, że wygra ktoś inny, a niekoniecznie my. Miej to na uwadze. Oj, Hydrotus ładnie dla nas. Dla nas ładnie, Maze. Uwaga, tutaj niestety nic konkretnego ani dla mnie, ani dla mojego przeciwnika. Jeśli moja skrzynka Santiago nic nie rzuci, to powinniśmy to wygrać, e, a raczej, raczej na pewno to wygramy, jeśli nic nie rzuci, e, dla bota. Mamy jeszcze dwie skrzynki. No moja skrzynia ryzykowna, to jest siedemdziesiąt procent szans na trafienie tej, e, naklejki za dwanaście groszy. No i ostatnia skrzynka, oby nie Onitaji. No i dla nas to dobrze, bo bitwa wygrana, druga z rzędu. Mamy, e, znowu w sumie ponad tysiąc czterysta złotych, więc całkiem, całkiem nieźle. Jak na razie dwie na trzy wygrane. Zobaczymy, czy trzy na trzy będą, czy będzie komplet. No i zrobię już za całość tysiąc trzysta sześćdziesiąt, tyle ile mi zostało w balansie. Tym razem postawiłem na takie skrzynki. Mamy tutaj z Glacial Gola, to jest też nowa skrzynka, która jest limitowana, tak samo jak, e, ta w pierwszej bitwie z Pyką. E, I tym razem zróbmy na trzy osoby, dodajemy od razu boty, więc ta bitwa trochę bardziej ryzykowna, bo wiadomo, czym więcej osób w bitwie, tym większa szansa, że ktoś inny wygra, niekoniecznie my. No i mamy tę skrzynkę Denisa za stówkę, to jest też nowa skrzynka, e, skrzynia partnerska, e, jak i również skrzynia Space Vault, ona od niej tak naprawdę dużo zależy w tej bitwie. Jeśli rzuci nam naprawdę nieźle, to o poprzednich tych skrzynkach możemy nawet zapomnieć.
Aczkolwiek dobrze byłoby stworzyć już tutaj na samym początku jakąś delikatną nawet przewagę, e, między nami mówiąc. Dobra, mamy tutaj Digla dla Arnolda, to nie jest e, dobry rezultat póki co dla nas. Jeszcze dla niego też dobry skin, więc prowadzi, no trzy stówki więcej ma, tak? Oj, no i teraz wszystko od Space Volta zależy. Musimy trafić coś za więcej niż trzysta złotych, więcej niż Arni. Jest nóż i uwaga! Nie, to ten scout jest droższy od, od noża. Oho, oho, scout droższy od noża, no way, <laughs> widzowie. Tego to by się nikt nie spodziewał. W takim razie powiem wam tak, przegraliśmy tą bitwę, nic nie szkodzi, no czasami się wygrywa, czasami się przegrywa, dwie na trzy wygrane, ale ja sobie mimo wszystko sprzedam te przedmioty, które wydropiłem z poprzednich bitew. Jak widzicie, w sumie wróciłem na ten budżet, który miałem na początku i teraz stworzę bitwę za całość. Może akurat się uda na dwie osoby wygrać. Amar dodajemy Freestyle Frost, to ta nowa skrzynka dwa razy, bo jest też z piorunkiem, czyli tu, znaczy z tym z ogniem, więc jest bestsellerem. Często jest dodawana do bitew. E, zróbmy Into the Jungle i na dokładkę coś za kafla, więc dodajmy Desert Hydrę i jeszcze nas stać na jednego Amara. No i taką bitwę zróbmy sobie jak najbardziej na dwie osoby, tym bardziej, tym, tym razem, żeby e, aż tak bardzo nie ryzykować na dwie osoby pięćdziesiąt pięćdziesiąt, albo ja wygram, albo mój przeciwnik. Zobaczymy, kto do naszej bitwy dołączy. Oczywiście pamiętaj, kod promocyjny na lepszej stronie S A N T siedem, warto sobie wpisywać. Z moim kodem masz dodatkowy bonus oczywiście i skrzynkę na start Milspec. Leci z botem Arnoldem, to dla niego będzie raczej, a nie, bo to dwa podobne <laughs> augi są, jeden jest za kafla, ten jest akurat za trzydzieści złotych, więc dla nas kill confirmed i póki co prowadzimy o dwie stówki, mamy więcej. Freestyle Frost też dla nas, to jest dobra M K, trzy stówki, sześć stówek przewagi. Znowu Freestyle Frost, teraz dla nikogo niestety. sześć stówek przewagi, nie narzekam, jak najbardziej spoko. Volt dla nikogo. Into the Jungle i Desert Hydra, dwie najważniejsze skrzynki i no jest na równi i <laughs> mamy tyle samo. Ostatnia skrzynka, od niej wszystko zależy i to będzie jego wygrana. To będzie niestety sromotna porażka w tym odcinku, widzowie. Niestety tym razem się nie udało. W ogóle bitwa delikatnie tylko, no powiedzmy na zero. Nie zwróciła się w ogóle praktycznie dla niego. Szkoda, że jej nie wygraliśmy. No ale te pierwsze dwie były w porządku. Mógł, mogłem te itemy wypłacić i mogłem nie ryzykować już kolejnych bitew. Pamiętaj, że jak ty jakiegoś fajnego skina trafisz właśnie na G cztery Skins z kodem S A N T siedem, to sobie wypłać do swojego ekwipunku na Steam i graj nim w C S a, żeby nie ryzykować. To A W P wypłacam. Pamiętaj, że z każdego odcinka możesz wygrać skina. Wystarczy, że wejdziesz na Discorda, link masz w opisie, discord kropka g g slash Santiago, e, i na Discordzie codziennie są giveawaye, gdy tylko wlatuje odcinek na kanał, to od razu na Discordzie pojawia się giveaway, klikasz reakcję, masz komentarz, wygrywasz. Proste, proste. Pamiętaj również o dziennej skrzynce, którą możesz otwiera-, otwierać, otwie-, otwierać, <laughs> przepraszam, Na G cztery Skins co dwadzieścia cztery godziny. Warto sobie spojrzeć, bo może dzisiaj nie odbierałeś. I oczywiście oprócz tej dziennej skrzynki jest też skrzynka za expa. W zasadzie są skrzynki za expa, jeśli posiadasz do nich klucze, to takie skrzynki możesz otwierać co sześć godzin. Ja mam do diamentowej dwieście czterdzieści kluczy, więc otwórzmy, jak najbardziej możemy otworzyć, spróbować swojego szczęścia i leci nam A W P. Jak za darmo to jocy słodki, tym bardziej, że ta A W P bardzo droga jest. Tym bardziej, że ta A W P bardzo droga jest. Wormgod już widzę, że do mnie doszedł, bo widzę powiadomienia na telefonie, także zaraz sobie go zaakceptuję. No i co? Pamiętaj, że strona dla osób pełnoletnich jest tylko przeznaczona. Pamiętaj, żeby sobie też brać udział w evencie, który jest ciągle na stronie, za tydzień, za dziesięć dni się kończy, jak to będziesz oglądał. Serdeczne dzięki za uwagę, do zobaczenia, trzymaj się, cześć.